Zawsze aktualny. Sekret bezpiecznej strony WordPress. Witajcie ponownie w naszym podcaście poświęconym bezpieczeństwu WordPress. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, dlaczego ochrona waszych stron jest tak niezwykle ważna i jakie mogą być konsekwencje zaniedbań. Mam nadzieję, że uświadomiło wam to powagę sytuacji. Dziś przechodzimy do jednego z absolutnie fundamentalnych filarów bezpieczeństwa, do tematu aktualizacji. Brzmi może banalnie, ale uwierzcie mi, to jeden z najczęściej pomijanych, a jednocześnie najistotniejszych elementów układanki. Dlaczego aktualizacje są tak krytycznie ważne? Wyobraźcie sobie, że macie w drzwiach super nowoczesny, wielopunktowy zamek antywłamaniowy. Czujecie się bezpiecznie, prawda? Ale pewnego dnia producent tego zamka odkrywa w nim subtelną wadę konstrukcyjną, przez którą doświadczony złodziej, znający tę lukę, może go stosunkowo łatwo otworzyć. Co robi odpowiedzialny producent? Natychmiast informuje swoich klientów i wypuszcza poprawkę, łatkę, która tę wadę usuwa. Jeśli zignorujecie tę informację i nie zaktualizujecie swojego zamka, to mimo jego początkowej solidności narażacie się na włamanie. Podobnie jest z oprogramowaniem waszej strony internetowej, z samym WordPressem, który nazywamy rdzeniem systemu, z wtyczkami, które dodają różne funkcje, z motywami, które odpowiadają za wygląd strony, a także z językiem P H P, na którym to wszystko działa na serwerze. Nieaktualne oprogramowanie to, i podkreślam to z całą mocą, jedna z najczęstszych i najbardziej krytycznych przyczyn włamań na strony WordPress. Hakerzy i ich zautomatyzowane skrypty aktywnie dzień i noc przeszukują internet w poszukiwaniu stron, które używają starych, dziurawych wersji oprogramowania. Dlaczego? Bo szczegóły dotyczące luk bezpieczeństwa w tych starszych wersjach są często publicznie dostępne, zwłaszcza po tym, jak twórcy oprogramowania wydadzą łatki bezpieczeństwa. To tak, jakbyście zostawili pod wycieraczką szczegółową instrukcję, jak otworzyć wasz stary, wadliwy zamek. Problem dotyczy nie tylko samego rdzenia WordPressa, ale w równym, a czasem nawet w znacznie większym stopniu, zainstalowanych wtyczek i motywów, zwłaszcza tych mniej popularnych lub porzuconych przez autorów. No dobrze, ale czym właściwie są te aktualizacje? Najprościej mówiąc, są to nowe, ulepszone wersje oprogramowania, które dostarczają nam twórcy. Mogą one zawierać różne rzeczy. Poprawki drobnych błędów, które wpływały na funkcjonalność, czasem zupełnie nowe, ekscytujące funkcje, które rozszerzają możliwości naszej strony.
Ale dla nas, z perspektywy bezpieczeństwa, najważniejsze jest to, że aktualizacje bardzo często zawierają łatki bezpieczeństwa, angielskim security patches. Te łatki to właśnie te naprawy dla wykrytych dziur i słabych punktów w kodzie, które mogłyby zostać wykorzystane przez hakerów. Przejdźmy zatem krok po kroku przez proces dbania o to, by nasza strona była zawsze aktualna. Krok pierwszy. Skonfiguruj lub świadomie zarządzaj automatycznymi aktualizacjami rdzenia WordPressa. Co to jest ten rdzeń WordPressa? To serce i dusza waszego systemu. Podstawowe pliki, które sprawiają, że WordPress w ogóle działa. Że macie panel administracyjny. Że możecie dodawać treści. Dobrą wiadomością jest to, że od wersji trzy kropka siedem WordPress wprowadził mechanizm automatycznych aktualizacji dla tak zwanych minor releases, czyli mniejszych wydań. Co to oznacza? Jeśli macie wersję WordPressa powiedzmy sześć punkt dwa punkt jeden, a wychodzi wersja sześć punkt dwa punkt dwa, to taka aktualizacja zazwyczaj zawiera właśnie poprawki bezpieczeństwa i drobne usprawnienia. Generalnie uważa się je za bezpieczne i warto, a nawet trzeba, mieć te automatyczne aktualizacje włączone. Jak to sprawdzić? W panelu administracyjnym WordPressa, w kokpicie, przejdźcie do sekcji Aktualizacje. Często zobaczycie tam komunikat typu ta witryna jest automatycznie aktualizowana wraz z każdą nową wersją WordPressa. Lub ta witryna automatycznie instaluje wydania serwisowe i bezpieczeństwa WordPressa. Jeśli widzicie coś takiego, to świetnie. Te mniejsze kluczowe aktualizacje instalują się same. Dla osób bardziej zaawansowanych technicznie lub chcących mieć absolutną pewność, istnieje możliwość zarządzania tym przez plik w p config kropka p h p. To bardzo ważny plik konfiguracyjny WordPressa, znajdujący się w głównym katalogu waszej strony na serwerze. Możecie do niego uzyskać dostęp przez F T P lub menedżer plików w panelu hostingu. Ale tutaj bardzo ważna uwaga. Zanim cokolwiek zmienicie w pliku w p config kropka p h p, musicie, ale to absolutnie musicie, zrobić jego kopię zapasową, a najlepiej pełną kopię całej strony. Jeden mały błąd, literówka w tym pliku, może spowodować, że wasza strona przestanie działać, wyświetlając tak zwany biały ekran śmierci. Jeśli więc nie czujecie się pewnie, możecie ten krok pominąć, jeśli automatyczne aktualizacje działają. Jeśli jednak zdecydujecie się na edycję przed linią That's all, stop editing, Happy Publishing lub jej polskim odpowiednikiem, możecie dodać linijkę Define W P Auto Update Core Minor.
To zapewni, że tylko te mniejsze, bezpieczne aktualizacje będą instalowane automatycznie. A co z większymi aktualizacjami, tak zwane major releases? To na przykład przejście z wersji WordPressa sześć punkt dwa na sześć punkt trzy. WordPress technicznie też może je robić automatycznie, ustawiając wartość true zamiast minor w tej stałej, ale takie duże aktualizacje, wprowadzające często znaczące zmiany w kodzie, mogą czasami powodować konflikty z niektórymi wtyczkami lub motywami, zwłaszcza jeśli są one starsze lub słabo napisane. Dlatego generalnie zaleca się, aby większe aktualizacje rdzenia WordPressa przeprowadzać ręcznie. I tu po raz kolejny powtórzę, zawsze po wykonaniu pełnej kopii zapasowej strony. Krok drugi. Regularnie sprawdzaj dostępność aktualizacji ręcznie. Bądźcie czujni jak harcerz na warcie. Nawet jeśli macie włączone automatyczne aktualizacje dla mniejszych wydań, warto wyrobić sobie nawyk regularnego, manualnego sprawdzania dostępności wszystkich aktualizacji. Jak często? Myślę, że raz w tygodniu to dobre minimum, na przykład w każdy poniedziałek rano, przy pierwszej kawie. Po prostu zalogujcie się do panelu administracyjnego WordPressa. Gdzie szukać? Od razu po zalogowaniu. Spójrzcie na górny pasek administracyjny lub w menu po lewej stronie na sekcję Cockpit, a następnie aktualizacje. Jeśli są dostępne jakiekolwiek aktualizacje, czy to samego WordPressa, czy wtyczek, czy motywów, zobaczycie tam wyraźne powiadomienie, często w postaci czerwonej kropki z liczbą dostępnych aktualizacji. Dlaczego to takie ważne? Bo nie wszystko zawsze aktualizuje się automatycznie, a wy chcecie mieć pewność, że niczego nie przegapiliście i wasza strona jest chroniona najnowszymi łatkami. Krok trzeci. Aktualizuj rdzeń WordPressa, mam na myśli te większe wydania, zawsze po wykonaniu pełnej kopii zapasowej. To najważniejszy element tej układanki. Jak to zrobić bezpiecznie? Po pierwsze, i powtórzę to do znudzenia, bo to absolutnie krytyczne. Najpierw zrób pełną kopię zapasową strony. Mam na myśli zarówno wszystkie pliki, jak i całą bazę danych. To jak zrobienie zdjęcia bardzo ważnego dokumentu przed wysłaniem go pocztą, na wszelki wypadek, gdyby zaginął lub został uszkodzony. O strategiach tworzenia kopii zapasowych będziemy mówić szczegółowo w jednym z kolejnych odcinków, ale na razie zapamiętajcie. Backup przed aktualizacją to świętość. Gdy macie już świeżutką kopię, w panelu WordPressa przejdźcie do Cockpit, a następnie Aktualizacje. Jeśli jest dostępna nowa, większa wersja WordPressa, zobaczycie tam duży, wyraźny przycisk Zaktualizuj teraz lub podobnie brzmiący. Kliknijcie go. WordPress przejdzie wtedy w tryb konserwacji. Pojawi się specjalny ekran informujący o trwającej aktualizacji. Pobierze nowe pliki, zainstaluje je i zazwyczaj po kilku chwilach wasza strona będzie zaaktualizowana. Bardzo ważne, nie zamykajcie okna przeglądarki w trakcie tego procesu, aby go nie przerwać.
Dlaczego ta kopia zapasowa przed jest tak ważna? Czasem, choć na szczęście rzadko, aktualizacja może pójść nie tak. Może wystąpić jakiś nieprzewidziany konflikt z którąś z waszych wtyczek albo z motywem, zwłaszcza jeśli jest on mocno zmodyfikowany. W takiej sytuacji, dzięki posiadaniu kopii zapasowej, możecie szybko i stosunkowo bezboleśnie przywrócić stronę do poprzedniego, działającego stanu i na spokojnie zdiagnozować problem. Bez backupu. Cóż, może was czekać sporo stresu i problemów. Krok czwarty. Aktualizuj wtyczki. Te małe, ale potężne programiki też potrzebują waszej uwagi. Czym są wtyczki? To takie dodatki, moduły, które rozszerzają standardową funkcjonalność WordPressa. Formularz kontaktowy, galeria zdjęć, sklep internetowy, narzędzia S E O. To wszystko najczęściej realizowane jest właśnie za pomocą wtyczek. I tak samo jak rdzeń WordPressa, wtyczki również muszą być regularnie aktualizowane, bo i w nich mogą znajdować się luki bezpieczeństwa. Jak aktualizować wtyczki? Po pierwsze, zgadnijcie co. Tak. Zrób kopię zapasową. Przynajmniej bazy danych, a najlepiej całości, jeśli aktualizujecie wiele wtyczek lub jakąś bardzo dużą i skomplikowaną wtyczkę. Następnie w panelu WordPressa przejdźcie do sekcji Wtyczki, a potem Zainstalowane wtyczki. Zobaczycie tam listę wszystkich swoich wtyczek. Jeśli któraś z nich wymaga aktualizacji, pojawi się pod nią stosowny komunikat i link Zaktualizuj teraz. I tu bardzo ważna rada. Zamiast klikać Zaktualizuj wszystkie naraz, jeśli taka opcja jest dostępna, aktualizujcie wtyczki pojedynczo. Kliknijcie Zaktualizuj teraz przy jednej wtyczce. Poczekajcie, aż proces się zakończy. Po każdej pojedynczej aktualizacji wejdźcie na swoją stronę i sprawdźcie, czy wszystko działa poprawnie, czy strona główna się ładuje, czy działają kluczowe podstrony, czy nie pojawiły się jakieś błędy. Dlaczego pojedynczo? To proste. Jeśli po aktualizacji którejś konkretnej wtyczki wasza strona nagle przestanie działać albo pojawią się jakieś problemy, od razu będziecie wiedzieć, która wtyczka jest winowajcą. Znacznie łatwiej wtedy zdiagnozować problem. Możecie na przykład przywrócić tę jedną wtyczkę z backupu, jeśli macie taką możliwość, lub poszukać informacji, czy inni użytkownicy też mają z nią problemy po aktualizacji. Jeśli zaktualizujecie dziesięć wtyczek naraz i coś się zepsuje, znalezienie przyczyny będzie jak szukanie igły w stogu siana. Krok piąty. Aktualizuj motywy, zwłaszcza ten aktywny. I co równie ważne, usuwaj nieużywane. Wygląd też musi być bezpieczny.
Czym jest motyw? To skórka waszej strony, jej szata graficzna, która odpowiada za wygląd, układ elementów, czcionki, kolory. Podobnie jak wtyczki, motywy to też kod, który może zawierać luki bezpieczeństwa. Procedura aktualizacji motywu jest bardzo podobna do aktualizacji wtyczek. Po pierwsze, oczywiście kopia zapasowa. Następnie w panelu WordPressa przejdźcie do Wygląd, a potem Motywy. Jeśli wasz aktywny motyw lub inne zainstalowane, ale nieaktywne motywy mają dostępne aktualizacje, zobaczycie tam powiadomienie. Kliknijcie Zaktualizuj teraz. Jeśli macie kilka motywów do aktualizacji, choć zazwyczaj aktualizuje się głównie ten aktywny, również róbcie to pojedynczo i sprawdzajcie stronę po każdej aktualizacji. I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Usuwajcie nieużywane motywy. Jeśli macie zainstalowanych kilka, kilkanaście motywów, których nie używacie, nawet jeśli są one nieaktywne, musicie je całkowicie usunąć z serwera. Zostawcie tylko wasz aktywny motyw i ewentualnie jeden domyślny motyw WordPressa, na przykład dwa tysiące dwadzieścia trzy, jako awaryjny, zapasowy. Dlaczego? Bo nieużywane, nieaktywne motywy, podobnie jak nieaktywne wtyczki, wciąż fizycznie znajdują się na waszym serwerze i mogą zawierać luki bezpieczeństwa, które mogą zostać wykorzystane przez hakerów. To jak posiadanie w domu starych, dziurawych drzwi, których nie używacie, ale które wciąż prowadzą do środka. Aby usunąć motyw, w sekcji Wygląd, Motywy, kliknijcie na wybrany motyw, następnie na Szczegóły motywu, a potem w prawym dolnym rogu znajdziecie link Usuń. Potwierdźcie i gotowe. To naprawdę ważny krok. Krok szósty. Utrzymuj aktualną wersję P H P na serwerze. Dbajcie o silnik swojej strony. Co to jest P H P? To język programowania, na którym napisany jest WordPress i większość jego wtyczek oraz motywów. Można powiedzieć, że P H P to taki silnik, który napędza waszą stronę. Tak jak samochód potrzebuje odpowiedniego czystego paliwa, tak WordPress potrzebuje odpowiedniej, nowoczesnej wersji P H P, aby działać sprawnie i bezpiecznie. Dlaczego aktualna wersja P H P jest tak ważna? Z kilku powodów. Po pierwsze, bezpieczeństwo. Starsze wersje P H P, na przykład te poniżej wersji siedem przecinek cztery, nie są już oficjalnie wspierane przez twórców P H P, co oznacza, że nie otrzymują już aktualizacji bezpieczeństwa. Mogą więc zawierać znane, niezałatane luki, które hakerzy chętnie wykorzystują. Po drugie, wydajność. Nowsze wersje P H P są znacznie szybsze i bardziej zoptymalizowane niż ich starsze odpowiedniki. Aktualizacja P H P może więc realnie przyspieszyć działanie waszej strony, co pozytywnie wpłynie na doświadczenia użytkowników i na S E O. Po trzecie, kompatybilność. Najnowsze wersje WordPressa, a także nowoczesne wtyczki i motywy są projektowane i testowane pod kątem współpracy z nowszymi wersjami P H P.
Używanie starej wersji P H P może prowadzić do problemów z kompatybilnością, błędów, a nawet uniemożliwić instalację niektórych rozszerzeń. Jaka wersja P H P jest zalecana? WordPress kropka org oficjalnie rekomenduje korzystanie z P H P w wersji osiem punkt jeden lub wyższej. Jak zaktualizować P H P? Po pierwsze, tak, zgadliście. Zrób pełną kopię zapasową strony. Zmiana wersji P H P to dość duża operacja na poziomie serwera. Następnie musicie zalogować się do panelu administracyjnego swojego konta hostingowego. Nie do panelu WordPressa, ale do panelu zarządzania waszym serwerem, na przykład cPanel, DirectAdmin, Plesk. Poszukajcie tam sekcji dotyczącej zarządzania wersją P H P. Może się ona nazywać różnie, na przykład P H P Selector, ustawienia P H P, wybór wersji P H P, Multi-P H P Manager lub podobnie. Jeśli nie możecie jej znaleźć, skontaktujcie się ze wsparciem technicznym waszego hostingu. W tej sekcji powinniście mieć możliwość wyboru wersji P H P dla waszej strony. Wybierzcie najnowszą stabilną wersję P H P dostępną na waszym hostingu. Idealnie właśnie ósmą jeden lub wyższą, jeśli jest oferowana. Po zmianie wersji P H P bardzo dokładnie przetestujcie całą swoją stronę. Sprawdźcie, czy wszystko działa poprawnie, czy nie ma żadnych błędów, czy wszystkie funkcje są dostępne. Czasem bardzo stare, nieaktualizowane od lat wtyczki lub motywy mogą nie być kompatybilne z najnowszym P H P. Jeśli po zmianie wersji P H P coś pójdzie nie tak, powinniście mieć możliwość łatwego powrotu do poprzedniej, stabilnej wersji P H P w panelu hostingu. Wtedy musicie poszukać przyczyny problemu. Może to być konieczność aktualizacji problematycznej wtyczki lub motywu, a jeśli to niemożliwe, znalezienia dla nich nowoczesnego, kompatybilnego zamiennika. Krok siódmy. Dokładnie przetestuj stronę po każdej serii aktualizacji. To wasza wewnętrzna kontrola jakości. Po zakończeniu wszystkich aktualizacji, rdzenia WordPressa, wtyczek, motywów, a zwłaszcza po zmianie wersji P H P, poświęćcie chwilę, żeby dokładnie przeklikać swoją stronę. Nie tylko stronę główną. Wejdźcie na różne podstrony, sprawdźcie kluczowe funkcjonalności. Czy formularze kontaktowe działają i wysyłają maile? Czy jeśli macie sklep, można dodawać produkty do koszyka i składać zamówienia? Czy proces logowania i rejestracji użytkowników działa bez zarzutu? Czy nic się nie rozjechało w wyglądzie strony na różnych urządzeniach? Co jeśli coś jest nie tak? Jeśli zauważycie jakieś problemy, to jest właśnie ten moment, kiedy wasza wcześniej zrobiona kopia, zapasowa, staje się prawdziwym bohaterem. Możecie przywrócić ostatnią działającą kopię i spróbować zdiagnozować problem, na przykład aktualizując komponenty pojedynczo, aby znaleźć winowajcę. Podsumowując dzisiejszy odcinek, regularne aktualizacje to jak regularne wizyty u lekarza dla waszej strony, zapobiegają wielu poważnym chorobom, czyli w naszym przypadku atakom hakerskim.
Bądźcie systematyczni w sprawdzaniu i instalowaniu aktualizacji. Zawsze, ale to zawsze, róbcie kopie zapasowe przed każdą większą aktualizacją. Usuwajcie niepotrzebne, nieużywane wtyczki i motywy, bo nawet nieaktywne mogą stanowić zagrożenie. Dbajcie o aktualną wersję P H P na serwerze. I na koniec testujcie, testujcie i jeszcze raz testujcie swoją stronę po każdej sesji aktualizacyjnej. Wasza strona i wasi użytkownicy będą wam za to wdzięczni. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek przekonał was, jak ważne jest utrzymywanie waszego WordPressa w doskonałej kondycji poprzez regularne aktualizacje. To naprawdę jeden z najprostszych, a zarazem najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie bezpieczeństwa. W następnym odcinku zajmiemy się wzmacnianiem głównej bramy do waszej strony, czyli bezpieczeństwem procesu logowania. Dowiecie się, jak tworzyć silne hasła, dlaczego warto zrezygnować z domyślnej nazwy użytkownika admin, czym jest uwierzytelnianie dwuskładnikowe i jak może ono uratować wam skórę. Dziękuję za wysłuchanie. Jeśli macie pytania, piszcie śmiało. Subskrybujcie nasz podcast, aby nie przegapić kolejnych dawek wiedzy o bezpieczeństwie WordPressa. Do usłyszenia i pamiętajcie, aktualizujcie swoje strony.